Szanowni Państwo, do prezentacji wyników i do sondażu Exit Poll pozostała nam, patrzę uważnie na zegarek, dokładnie minuta. Ja przypomnę tylko Państwu, że wybieramy dziś prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. O urząd ubiega się 13 kandydatów. Do głosowania jest uprawnionych 29 milionów Polaków, prawie 29 milionów Polaków, którzy głosują w 32 tysiącach komisji wyborczych. Frekwencja na godzinę 17. Według PKW to nieco ponad 50%. Co ważne, także według PKW nie było żadnych poważnych incydentów i cisza wyborcza nie będzie zatem przedłużona. A oficjalne wyniki, nie te sondażowe, ale te, tak jak mówię, oficjalne poznamy albo w poniedziałek wieczorem, albo we wtorek rano. To będzie zależało, jak protokoły z komisji będą spływały z zagranicy. 15 sekund do wyników. Pierwszą turę wyborów prezydenckich wygrywa Rafał Trzaskowski, na drugim miejscu Karol Nawrocki, na trzecim Sławomir Mentzen, na czwartym Braun, Adrian Zandberg, Szymon Hołownia i Magdalena Biejat. Takie są wyniki sondażu Exit Poll. Rafał Trzaskowski dostał 30% i 0,8. Karol Nawrocki 29,1. Sławomir Mentzen 15,4%. Grzegorz Braun. Tu jest niespodzianka, jest czwarty w tym sondażu 6%. Adrian Zandberg miejsce piąte 5% i a tym przenosimy się do sztabu Rafała Trzaskowskiego.